Never smile for you, smile for you, smile for you, smile for you. I will never cry for you, cry for you, cry for you, cry for you.
Witam Was, witam. Ach, co to będzie za dzień? Pozwólcie, że zamknę drzwi. A teraz idę na spotkanie z sędzią Waldemarem Żurkiem. Usłyszycie za chwilę, co ma do powiedzenia jeden z niezłomnych sędziów Polski. Sędzia przyjeżdża razem z grupą innych działaczy na zaproszenie KOD UK, żeby porozmawiać o konstytucji, o łamaniu konstytucji przez pisowski reżim w Polsce. A następnie udam się na spotkanie, to o którym właśnie mówię, organizowane przez KOD. Będziecie mogli zobaczyć to spotkanie, tutaj jest link, a później po spotkaniu postaram się porozmawiać jeszcze z uczestnikami tego spotkania, z gośćmi, którzy przyjechali specjalnie dla Polonii tutaj do Londynu. Nim jednak to się stanie, nim spotkam się z sędzią Waldemarem Żurkiem i resztą, zobaczcie czołówkę programu.
Rest your head, let it dream about me. 'Cause I'm fed, fed up with you crazy. I will never smile for you, smile for you, smile for you, smile.
Moja rozmowa z sędzią Waldemarem Żurkiem była naprawdę fascynująca, ale niestety to, co powiedzieliśmy sobie, zostanie tylko między nami, ponieważ drobne problemy techniczne spowodowały, że jakość nagrania nie kwalifikuje się do emisji. Ale nie martwcie się, udało mi się namówić sędziego na specjalną rozmowę, na specjalny wywiad, który będziecie mogli zobaczyć w kolejnym programie. Dlatego zachęcam, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić. Moim pierwszym rozmówcą był Robert Hoyda, prezes Fundacji Kongres Obywatelskich Ruchów Demokratycznych, przewodniczący Komitetu Społecznego Marsz Milczenia, pomysłodawca i organizator Tour de Konstytucja.pl, a przede wszystkim bardzo pozytywny i dynamiczny człowiek. No właśnie zakończyła się rozmowa w ramach połączenia przez Konstytucję. Jesteśmy z Robertem Hojdą, który jest sprawcą tego zamieszania. Powiedz, Robert, jakie miałeś oczekiwania przyjeżdżając do Londynu?
<laughs> Dobre pytanie. Jakie oczekiwania? Przede wszystkim chciałem się spotkać z Polonią. Chciałem poznać was, chciałem się zorientować, jak wam się żyje, ale pod tym względem oczywiście demokratycznym, jak sobie radzicie. A takim naprawdę głównym celem było to, co możemy zrobić, znaleźć odpowiedź na pytanie, co możemy zrobić wspólnie razem dalej w działaniu dla Polski. Gdzie są nasze słabe punkty w Polsce, gdzie są słabe punkty tutaj w Anglii, jako Polonii i w którym miejscu jesteśmy silni, jeżeli razem coś zaczniemy robić, bo uważam, że powinniśmy już dawno coś takiego stworzyć, co nas wzmocni z jednej i z drugiej strony.
I co, w sumie jesteś zadowolony ze spotkania?
Ja jestem bardzo zadowolony. To rzeczywiście, nawet ja bym powiedział, że przeszło moje oczekiwania i ta radość wszystkich zgromadzonych tam pod tym jednym dachem, naprawdę ona była bardzo wielka. Ja widzę wielki, optymistyczny, można powiedzieć, takie mogę sobie założyć optymistycznie, że naprawdę coś nam się uda zrobić razem.
No wiesz, bo myśmy długo na was czekali, to już trzecia próba, trzeci podjazd, pandemia nas zatrzymała, a teraz nawet wojna nas nie zatrzymała.
No nie, tak rzeczywiście COVID miał swój wpływ na to, że ten trzeci raz, ale w końcu po pół roku udało nam się przyjechać. Bardzo się z tego cieszę. No wojna robi swoje, niestety dzieje się przykra sytuacja. Polacy pokazali zresztą przez to, chyba wszyscy widzimy, jakim jesteśmy naprawdę zorganizowanym narodem, oddanym, gorącym i jak naprawdę potrafimy oddać ludziom to, co mamy w sobie, czyli tą życzliwość, otwartość, to, co jest innym potrzebne w danym momencie.
A powiedz mi, a co sądzisz o naszych londyńskich pubach?
Znaczy ja znam puby londyńskie, bo ja kilka lat mieszkałem w Anglii, także zachęcam wszystkich, żebyście przyjechali wtedy, kiedy możecie sobie wypić dobre piwo z kija, bo jest duży wybór, czy coś ewentualnie innego. Puby londyńskie są bardzo fajne, bardzo głośne, bardzo wesołe, bardzo takie, naprawdę dobrze się tutaj czuję.
To dziękuję.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Udało mi się namówić na rozmowę także Danutę Przywarę, współzałożycielkę oraz wieloletnią prezeskę Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, a wcześniej członkinię Komitetu Helsińskiego, członka Rady Fundacji KORD.
Uczesany?
No i napięcie schodzi, jesteśmy po imprezie i czy jesteś zadowolona z tego, co cię tu spotkało?
Tak, generalnie tak. Były fajne i ciekawe pytania. Myślę, że w spotkaniu wzięli udział ludzie, którzy po pierwsze interesują się bardzo tym, co dzieje się w kraju. Po drugie czują to, co dla mnie jest szczególnie ważne, a więc prawa człowieka i samą istotę państwa prawa. Po trzecie, są sercem w Polsce. Jeżeli nie całkiem, to przynajmniej porówno z tym, co tutaj. Myślę, że było to pierwsze spotkanie.
Że w jakiś sposób, przynajmniej z częścią spośród uczestników tego spotkania, będziemy nadal utrzymywać kontakt.
Super.
I właśnie przed chwilą jedna z uczestniczek zwierzyła mi się, że widziała się z Janką Ochojską na jakimś spotkaniu, że Janka przekazała swój adres mailowy i że ona odważyła się napisać do Janki, po czym po 3 dniach dostała odpowiedź. Ja mogę powiedzieć tylko jedno, my mamy zwyczaj odpowiadania na maile i traktowania wszystkich uczestniczących w naszych tych typowych czy mniej typowych przystankach jak potencjalnych partnerów tego, co robimy. Więc jestem zadowolona. Tak.
Ja wiem, że to nie jest twój pierwszy pobyt w Londynie. Jak znajdujesz Londyn po 30?
Nie, to po 24 latach. <laughs> Wiesz, dosyć najbardziej dla mnie znaczącą różnicą była granica. Kiedy wtedy przyjeżdżałam, byli jeszcze smutni panowie w mundurach, czyli oficerowie, którzy zadawali nie zawsze sympatyczne pytania pod tytułem, czy aby na pewno wyjadę po 3 dniach, tak jak deklaruję. A teraz po prostu położyłam paszport, uśmiechnęłam się, zdejmując maseczkę i to wystarczyło. No, różnica kolosalna. <laughs>
To dziękuję bardzo za to, że poświęciłaś czas i za fantastyczne spotkanie, naprawdę. Do zobaczenia.
To ja dziękuję i do zobaczenia.
Gościem spotkania Łączy nas konstytucja w Londynie była także Kinga Dagmara Siadlak, adwokatka, współzałożycielka Stowarzyszenia Adwokackiego Defensor Juris i wiceprezeska Fundacji KORD. Czy jesteś zadowolona z tego spotkania?
Bardzo jestem zadowolona. Zostaliśmy przede wszystkim bardzo ciepło przyjęci i to takie żywe zainteresowanie osób, które przyszły na spotkanie, jest tym, co naprawdę rodzi nadzieję, że ta nasza praca jest po prostu potrzebna.
Wiesz co, bo ja myślę, że my tak nie do końca jesteśmy emigrantami. Po prostu my trochę to kolonizujemy tą Anglię, ale z drugiej strony no, przejazd, jesteś ze Słupska do Warszawy, ze Słupska, Z Londynu dwie.
4,5 godziny. Dwie, dokładnie. Także nie, no w tej chwili ta emigracja, w ogóle samo pojęcie emigracji to się zdewaluizowało z tego prostego względu, że faktycznie szybkość podróży, przede wszystkim kontakt bezpośredni z Polską i z tym, co się u nas dzieje na co dzień, jest taki sam praktycznie jak każdego Polaka, bo Tego wszystkiego dowiadujemy się z telewizji, z internetu.
No właśnie.
Do tego wszystkiego wszyscy ludzie mają na świecie dostęp, więc...
A jak znajdujesz Londyn? To jest twoja pierwsza wizyta w Londynie?
Pierwsza, zupełnie pierwsza, nigdy w życiu nie byłam w Wielkiej Brytanii w ogóle i no, jestem pod wrażeniem. Przede wszystkim różnorodności, wielokulturowości, tego, w jaki sposób tak bardzo naturalnie jest tutaj to osadzone. Także to jest rzecz, którą my oczekujemy, że u nas zaistnieje w Polsce.
No to witaj w klubie, bo ja tu mieszkam 17 lat i cały czas jestem zadziwiony, jakie to fajne miasto. <laughs> Także cieszymy się, że przyjechałaś, że znalazłaś czas i też dziękuję za to spotkanie, bo było bardzo fajnie.
Również dziękuję bardzo. No i mamy nadzieję, że to nie było nasze ostatnie spotkanie z wami.
No tak, bo łączy nas znacznie więcej niż tylko konstytucja.
Zdecydowanie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I will never cry for you, cry for you, cry for you, cry for you. I can't take this anymore. You say we're done, but you still want more. Baby, what I need is you out the door. This